Przez ponad trzy dekady Bill Wyman stał tylko kilka kroków za centrum uwagi, trzymając dźwięk zespołu, który znacząco wpłynął na historię rocka. Dla opinii publicznej wydawał się spokojny, niezawodny i niemal niewidoczny w porównaniu do chaosu wokół niego. Jednak czas ma to do siebie, że rozwiązuje milczenie, którego często wymaga profesjonalizm. I teraz, długo po odejściu, Bill Wyman w końcu wyjaśnił, jak naprawdę wyglądało życie u boku Keitha Richardsa, bez złości, bez dramy i bez dalszego udawania. Człowiek, który milczał, gdy Bill Wyman dołączył do Rolling Stones w grudniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, odróżniał się już na wiele sposobów od innych, w sposób, który miał niepostrzeżenie wpłynąć na dalszy przebieg jego kariery. Był starszy, bardziej zdyscyplinowany i o wiele mniej zainteresowany kreowaniem mitów. Podczas gdy Mick Jagger i Keith Richards dopiero uczyli się, jak zmienić bunt w tożsamość, Bill przyszedł z doświadczeniem, własnym sprzętem i poczuciem odpowiedzialności, którego zespół pilnie potrzebował. Przyniósł własny wzmacniacz, lepsze kable i spokój, który pozwolił grupie funkcjonować jako całość, a nie tylko jako zbiór ambicji. Z zewnątrz Rolling Stones wyglądali jak braterstwo, wykute z hałasu, niebezpieczeństwa i wspólnego sprzeciwu. Jednak wewnątrz Bill Wyman szybko zrozumiał, że przynależność i użyteczność to nie to samo. Był niezbędny dla brzmienia, ale pozostawał na marginesie wewnętrznego kręgu. Mick Jagger i Keith Richards znali się z Dartford, a Brian Jones, którego Bill zawsze nazywał prawdziwym założycielem zespołu, stopniowo składał pierwotny skład. Bill został przyjęty, ponieważ zespół go potrzebował, a nie dlatego, że go chciał. W początkowych latach ta różnica zdawała się nie mieć kluczowego znaczenia. Zespół był młody, biedny i skupiony na przetrwaniu. Bill koncentrował się na muzyce i razem z Charlie Wattsem tworzył fundament rytmiczny, który krytycy później opisali jako najstabilniejszą siłę w grupie o niestabilnym składzie. Albumy takie jak Out of Our Heads, Aftermath i Between the Buttons w dużej mierze żyły dzięki tej stabilności. Gdy osobowości ścierały się i kierunki się zmieniały, bas Bills zapobiegał rozpataniu się wszystkiego. Jednak nawet wtedy były już oznaki ostrzegawcze. Bill prowadził dzienniki i pisał w nich prywatnie, że często czuł się bardziej jak element sprzętu niż członek zespołu. Decyzje były podejmowane bez jego udziału. Rozmowy milkły, gdy wchodził do pokoju. I chociaż Keith Richards później przyznał, że Bill miał więcej prawdziwego doświadczenia scenicznego niż reszta zespołu razem wzięta, ten szacunek nigdy nie przełożył się na autorytet czy zaangażowanie. Struktura władzy w Rolling Stones szybko się utrwaliła. W połowie lat sześćdziesiątych prawa do pisania piosenek skoncentrowano pod nazwiskiem Jagger Richards, wykluczając wszystkich innych z twórczego udziału i długoterminowego bezpieczeństwa finansowego. Bill zaakceptował to wtedy, wierząc, że lojalność i wkład w końcu się opłacą. Nie kłócił się, nie groził krokami prawnymi i nie domagał się uznania.
Po prostu grał. Ten instynkt, by wytrzymać zamiast konfrontować, określił rolę Billa Wymana na kolejne trzydzieści lat. W miarę jak bogactwo, głośność i sława zespołu rosły, przepaść między sukcesem publicznym a prywatną rzeczywistością się powiększała. Bill był na każdej trasie, każdej sesji, spełniając każde zobowiązanie. Lecz za kulisami pozostawał na marginesie władzy, obserwując, jak Rolling Stones zmieniają się z zespołu w przedsięwzięcie prowadzone przez dwóch mężczyzn. I co ważne, Bill się nie skarżył, ani publicznie, ani prywatnie w sposób, który mógłby dotrzeć na zewnątrz. Wierzył, że profesjonalizm oznacza milczenie, a milczenie oznacza godność. Przez dziesięciolecia ta wiara go podtrzymywała. Jednak jak przyznał później, to milczenie miało swoją cenę. Po Brianu równowaga została zachwiana. Śmierć Briana Jonesa latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku oznaczała punkt zwrotny, od którego Bill Wyman nigdy w pełni się nie otrząsnął. Brian był jedyną osobą w zespole, która instynktownie rozumiała Billa. Muzycznie, społecznie i emocjonalnie. Dzielenie pokoju podczas tras koncertowych, długie rozmowy i niewypowiedziane zrozumienie, że Rolling Stones to kolektyw, a nie hierarchia, były ich wspólnymi cechami. Kiedy Brian, zaledwie kilka tygodni przed śmiercią, został wypchnięty z zespołu, Bill przeżył ostrzeżenie w czasie rzeczywistym. Przesłanie było jasne: kto nie jest w zgodzie z centrum władzy, staje się zbędny. Po śmierci Briana wewnętrzna struktura Stonesów zmieniła się na stałe. Keith Richards nie tylko wyszedł naprzód jako gitarzysta, ale stał się siłą wykraczającą daleko poza muzykę. Jego obecność dominowała w studiu, na scenie i ostatecznie w atmosferze podejmowania decyzji. Gdzie Brian niegdyś balansował osobowości, Keith skupił na sobie wpływy. Mick Jagger, coraz bardziej skupiony na wizerunku i przywództwie, dołączył do tej koncentracji władzy. Charlie Watts i Bill Wyman, z natury spokojniejsi i mniej konfrontacyjni, zostali zepchnięci na dalszy plan. Dla Billa te zmiany nie były dramatyczne. Zachodziły stopniowo, niemal niezauważalnie z zewnątrz. Nadal pojawiał się wcześnie, grał precyzyjnie i trzymał rytm w ryzach. Jednak jego poczucie przynależności erodowało z roku na rok. Po pogrzebie Briana Bill podjął decyzję, która z pozoru wydawała się mało znacząca, ale okazała się symboliczna. Odmówił latania z zespołem prywatnym odrzutowcem. Wolał latać oddzielnie. Keith odebrał to jako brak lojalności, brak ducha zespołowego. Od tego momentu Bill poczuł, jak dystans się pogłębia. Nie był krzyczony, nie stawiano mu zarzutów, po prostu był wykluczany. W studiu coraz trudniej było nie zauważać zmian. Na początku lat siedemdziesiątych Bill przychodził przygotowany na sesję, tylko po to, by odkryć, że najlepsze partie zostały już nagrane, czasem przez Keitha, czasem przez muzyka gościnnego, bez żadnych konsultacji.
Kredyty opowiadały podobną historię. Nawet jeśli Bill wnosił pomysły, które kształtowały ikoniczne piosenki, jego nazwisko nie pojawiało się w akredytacjach za pisanie piosenek. Później potwierdził, że razem z Brianem Jonesem i Charliem Wattsem współpracował przy riffie do Jumping Jack Flash. Jednak oficjalna narracja całkowicie wykreśliła tę współpracę. Po twórczej izolacji nastąpiły konsekwencje finansowe. Podczas gdy tantiemy za pisanie piosenek dla Micka i Keitha rosły, dochody Billa zależały niemal wyłącznie od tras koncertowych i wynagrodzeń za występy. W okresach, gdy zespół był nieaktywny, szczególnie podczas wewnętrznych konfliktów w latach osiemdziesiątych, sytuacja finansowa Billa gwałtownie się pogarszała. Kiedy Stonesi znowu się zebrali na trasy koncertowe pod koniec lat osiemdziesiątych, był już mocno zadłużony. Mężczyźni, którzy kontrolowali katalog, pozostali chronieni przed ryzykiem. Keith Richards wydawał się nieświadomy wpływu tej nierówności na Billa lub go to nie obchodziło. Dla Keitha Stonesi byli maszyną, napędzaną instynktem i przetrwaniem. Wrażliwość była postrzegana jako słabość. Struktura była czymś, przeciw czemu się walczyło, a nie czymś, co się dzieliło. Z czasem Bill uświadomił sobie, że problemem nie był pojedynczy spór czy zniewaga. Była to podstawowa niezgodność wartości. Keith rozkwitał w chaosie, konfrontacji i dominacji. Bill wierzył w porządek, wzajemny szacunek i cichy wkład. Sytuacja stała się nieznośna nie przez oczywistą okrutność. Było to stopniowe zużycie. Bill wciąż tam był, grał, trzymał rytm, ale był coraz częściej traktowany, jak gdyby nie istniał. Wymianę, nawet gdy stał na scenie. Później opisał to uczucie jako obecność, ale zbędność, jedynie pozornie uwzględnioną. Ten paradoks wyczerpał go bardziej niż otwarty konflikt kiedykolwiek mógłby. Pod koniec lat osiemdziesiątych Rolling Stones przygotowywali się do jednego z największych powrotów w historii rocka. Dla publiczności trasy Steel Wheels i Urban Jungle wyglądały na triumf. Dla Billa Wymana były potwierdzeniem, że jego rola została zredukowana do samego spełnienia obowiązku. Otrzymywał harmonogramy, miał wyznaczone miejsce, w którym miał być, i oczekiwano od niego bezbłędnego występu. Nie był jednak już uwzględniany w decyzjach dotyczących dźwięku, produkcji czy kierunku. Czuł się jak gość w zespole, który współtworzył. Na tym etapie Bill zdecydował w ciszy, że odejdzie. Nie z gniewu, nie w proteście, lecz dlatego, że cena pozostania, emocjonalna, finansowa i osobista, stała się zbyt wysoka. Pieniądze, władza i ciche upokorzenie. Wchodząc w późne lata osiemdziesiąte, publiczny wizerunek Rolling Stones sugerował nieograniczone bogactwo i pełną kontrolę.
Stadiony były wyprzedane, merchandising zalewał rynek, marka Rolling Stones wydawała się niezniszczalna. Jednak za tym obrazem, rzeczywistość Billa Wymana była daleka od ideologii. Dla niego problemem nie była już tylko emocjonalna odległość. Stało się to kwestią przetrwania finansowego. Po latach braku aktywności, spowodowanego wewnętrznymi konfliktami między Mickiem Jaggerem a Keithem Richardsem, zespół de facto przestał zarabiać jako całość. Dla Micka i Keitha ta przerwa była niewygodna, ale do opanowania. Ich tantiemy z pisania piosenek i wydawnictw zapewniały stały dochód. Bill Wyman, Charlie Watts i Ronnie Wood nie mieli takiej sieci bezpieczeństwa. Byli opłacanymi muzykami, a nie właścicielami katalogu, który utrzymywał strumień pieniędzy. Gdy Stones ponownie połączyli siły na czas trasy Steel Wheels, Bill stanął twarzą w twarz z debetem bankowym wynoszącym około dwieście tysięcy funtów. Ta nierówność nie była teoretyczna. Wpływała na życie codzienne. Ronnie Wood zaczął sprzedawać dzieła sztuki, by utrzymać rodzinę. Bill zbierał hipoteczne zobowiązania i martwił się, jak opłacić rachunki, nawet stojąc na scenach przed dziesiątkami tysięcy fanów. Później wyjaśnił, że prawda była o wiele mroczniejsza niż zarzuty wobec Stonesów. Podobno opuścili Wielką Brytanię na początku lat siedemdziesiątych jako chciwi uchodźcy podatkowi. Zespół nie miał rzeczywistego dostępu do swoich pieniędzy. Finanse kontrolował menedżer Alan Klein i kiedy ktoś potrzebował środków, musiał o nie prosić. Przy absurdalnie wysokich podatkach i rosnących długach, nie opuścili kraju dlatego, że byli bogaci. Opuścili go, ponieważ byli uwięzieni. Keith Richards nigdy nie musiał doświadczać tego strachu. Jego pozycja chroniła go, Billowska nie. Z czasem ta nierówność stała się niemożliwa do zignorowania. Bill zdał sobie sprawę, że lojalność nie przełożyła się na bezpieczeństwo. trzydzieści lat ciągłej pracy nie przyniosły mu równości. Przekaz był jednoznaczny, wkład nie oznaczał władzy, a władza decydowała o wszystkim. Upokorzenie nie było publiczne, działo się cicho w drobnych momentach, które z czasem się nagromadziły. Przybywał na sesje nagraniowe, aby dowiedzieć się, że partia basu została już nagrana. O zmianach dowiadywał się dopiero po fakcie. Uczestniczył w decyzjach, nigdy nie przebywając w pomieszczeniu. W wywiadzie Bill to prosto podsumował. Nie został wykluczony, nigdy nie został zaproszony. Keith Richards podejście do kontroli było bezpośrednie i bez przeprosin. Wierzył, że Stones przetrwają dzięki instynktowi, a nie dzięki demokracji. Gdy coś musiało zostać zrobione, Keith to robił. Gdy ktoś nie potrafił dotrzymać kroku, odsuwał go na bok. Dla Keitha nie było to okrucieństwo. To było przetrwanie. Dla Billa jednak czuło się to jak unicestwienie. Został wykluczony z procesu, podczas gdy wciąż oczekiwano, że poniesie jego ciężar. Pod koniec lat osiemdziesiątych Bill już prywatnie poinformował zespół, że nie chce kontynuować. Miał nadzieję, że trasy powrotne będą krótkie, ostatni rozdział, który pozwoliłby mu odejść po cichu.
Zamiast tego sukces tych tras przedłużył dokładnie ten cykl, przed którym desperacko chciał uciec. Każda próba była coraz cięższa. Każdy występ potwierdzał, że machina nie zatrzyma się, dopóki pozostaje opłacalna. Najbardziej bolesne nie były same pieniądze, ale to, co symbolizowały. Bill był wierny chaosowi, uzależnieniu, śmierci i obserwacji publicznej. Nigdy nie ujawniał tajemnic zespołu, nigdy publicznie nie rzucał wyzwania jego liderom i nigdy nie domagał się uznania. Ale jeśli chodziło o szacunek, prawdziwy, strukturalny szacunek, nigdy go nie osiągnął. Keith Richards ucieleśniał tę rzeczywistość, świadomie czy nie. Traktował Billa jako funkcjonalnego, ale nie niezastąpionego, przydatnego, ale nierównorzędnego. Bill dźwigał tę prawdę w milczeniu przez dziesięciolecia. Kiedy później powiedział, że odszedł, bo po prostu nie mógł tego dłużej znieść, nie odnosił się do jednego zdarzenia. Opisywał powolne wyczerpanie, które pojawia się, gdy nieustannie cię poniżają, a ty udajesz, że wszystko jest w porządku. Kiedy w końcu odszedł, decyzja nie była dramatyczna. Była nieunikniona. Odejście nie było aktem buntu, ale aktem samozachowania. Pożegnanie, które nigdy nie zostało zaakceptowane. Bill Wyman nie opuścił Rolling Stonesów w dramatycznym odejściu. Nie było publicznego ogłoszenia, nie było ostatniej kłótni, nie było emocjonalnego pożegnania na scenie. W rzeczywistości zespół nie uwierzył mu, gdy Bill zdecydował, że skończył. Około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku powiedział im prywatnie, że nie chce dłużej kontynuować. Reakcją na początku było niedowierzanie, potem wyparcie. Dla Micka Jaggera i Keitha Richardsa idea, że ktoś mógłby dobrowolnie opuścić Rolling Stonesów, zwłaszcza ktoś, kto był tam od początku, była po prostu niewyobrażalna. Przez prawie dwa lata decyzja Billa znajdowała się w dziwnym stanie zawieszenia. Charlie Watts i Mick Jagger dzwonili do niego, pytając, czy zmienił zdanie. Zapraszali go na kolację, próbowali utrzymać drzwi otwarte, zakładając, że uczucie minie. Keith Richards zareagował jednak inaczej. Jego komentarze były ostrzejsze, bardziej terytorialne. Nikt nie opuszcza tego zespołu, chyba że w drewnianej trumnie, powiedział, co niektórzy mogli uznać za czarny humor, ale dla Billa miało to głębsze przesłanie. Dla Keitha Stonesi nie byli pracą, z której się odchodzi. Była to tożsamość, której się poddajesz. Kiedy zespół w połowie lat dziewięćdziesiątych zaczął planować swoją następną dużą trasę, pytania nie można już było unikać. Mick i Charlie przyszli do domu Billa i spędzili wieczór, próbując go przekonać do pozostania. Mówili o dziedzictwie, lojalności i historii. Bill słuchał spokojnie, nie kłócił się, nikogo nie oskarżał i nie chwiał się. Kiedy w końcu zaakceptowali, że jest poważny, ustalili, że jego odejście nastąpi wstecznie na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci, chociaż Bill wewnętrznie odszedł już dwa lata wcześniej.
Czas po tym był napięty. Zamiast wdzięczności za trzy dekady oddania, Bill spotkał się z goryczą. Mick czynił lekceważące uwagi, sugerując, że gra na basie to coś, co w zasadzie każdy może robić. Keith milczał publicznie, ale jego postawa prywatnie była jasna. Bill miał jeden problem. Nie wirklich den Wunsch gehabt habe, wieder Teil dieser Welt zu sein. Zamiast tego skupił się na innych aspektach życia, rozwijając swoje pasje, które zaniedbywał w czasach swojej aktywności z zespołem. Pisanie książek, fotografia, archeologia i działalność charytatywna stały się jego nową codziennością. Był szczęśliwszy poza absurdem świata gwiazd rocka, który tak długo go definiował. Dla osób, które śledziły jego karierę, niespodziewane było, że zamiast rozpaczać nad rozstaniem z The Rolling Stones, Bill wydawał się odnaleźć spokój. Odzyskałem kontrolę nad własnym czasem i życiem, mówił w wywiadach. Chociaż jego odejście wywołało wiele spekulacji i domysłów, dla niego było to decyzja o własnym dobrobycie psychicznym. Keith Richards przyjął te słowa z mieszanymi uczuciami, nie rozumiejąc, jak ktoś mógłby odrzucić status i prestiż wynikający z bycia częścią tak legendarnego zespołu. Niemniej jednak, pomimo różnic, które ich dzieliły, Bill i Keith kontynuowali swoją cichą, niepisaną umowę polegającą na wzajemnym szacunku i zachowaniu neutralności. To, co było trudniejsze od wyłomów w zespole, były zmiany w samym Wymanie. Z każdym rokiem, który upływał od jego odejścia, coraz mniej zależało mu na udowadnianiu czegokolwiek komukolwiek. Jego życie zmieniło się na lepsze i zaakceptował, że nie musi już niczego udowadniać ani przed nikim tłumaczyć się ze swoich wyborów. Podczas wywiadów podkreślał, że decyzje życiowe są rzadko proste i jednoznaczne, a droga do odnalezienia siebie często prowadzi przez niezręczne rozstania i trudne wybory. Dla Billa Wymana te wybory były sygnalizowane nie dramatycznymi rozłamami, ale małymi krokami, które prowadziły go ku spokojniejszej, choć mniej spektakularnej przyszłości. Właśnie tam, na marginesie dawnej chwały, znalazł swój prawdziwy spokój. Miał zobaczyć Keitha ponownie, nie z nienawiści, ale dlatego, że było dla niego emocjonalnym wysiłkiem być blisko niego. Wysiłkiem, którego nie chciał już dłużej podejmować. trzydzieści lat stania na tej samej scenie nie oznaczało, że dzielili wartości, temperament czy wzajemny szacunek. To, co Bill ostatecznie przyznał, nie było to, że Keith Richards był w oczywisty sposób okrutny. Było w tym coś bardziej niepokojącego. Keith deprecjonował go po cichu. Uparcie, poprzez wykluczanie zamiast konfrontacji, poprzez kontrolę zamiast sprzeczki. Bill nie został wypchnięty przez wielki konflikt. Został powoli zredukowany do kogoś, kto spełniał funkcję, ale już nie współtworzył zespołu, który pomagał budować.
Patrząc wstecz, Bill opisywał swoje odejście najprościej jak mógł. Nie odszedł z powodu wieku. Nie odszedł, aby rozpocząć karierę solową. I nie odszedł, bo stracił miłość do muzyki. Odszedł, ponieważ nie mógł dłużej znosić sposobu, w jaki był traktowany. I ponieważ pozostanie oznaczałoby dalsze okłamywanie samego siebie. Ta prawda rzuciła nowe światło także na samych Rolling Stonesów. Legendarne napięcie w zespole, niebezpieczna krawędź, która zawsze napędzała ich wielkość, miały swoją cenę. Brian Jones zapłacił izolacją i swoim życiem. Bill Wyman zapłacił dekadami cichego wymazania. Nawet Mick Jagger i Keith Richards zapłacili w swój sposób, uwięzieni w walkach o władzę, które nieraz prawie zniszczyły zespół. Kiedy Bill w końcu się wypowiedział, nie było publicznej odpowiedzi ze strony Keitha Richardsa. Również Mick Jagger i Ronnie Wood milczeli. Być może nie było już nic do omówienia. Bill nie domagał się uznania ani przeprosin czy pojednania. Po prostu nazwał rzeczywistość, która zawsze istniała. Na końcu Bill Wyman nie musiał znów stawać na scenie, aby udowadniać swoją wartość. Jego dziedzictwo żyło w muzyce, w archiwach, w rytmie, który przez trzy dekady utrzymywał chaos w ryzach. To, co odzyskał dzięki późnemu wypowiedzeniu się, nie była zemsta, ale władza nad własną historią. I czasami właśnie to jest najtrudniejszą prawdą ze wszystkich. Czy uważasz, że Bill Wyman miał rację, milcząc tak długo, czy powinien był wypowiedzieć się wcześniej? Czy odejście od Rolling Stonesów było oznaką słabości, czy jedynym sposobem, aby się chronić? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach i jeśli uważasz tę historię za wartą opowiedzenia, nie zapomnij polubić, podzielić się nią i zasubskrybować, aby otrzymać więcej wglądów w prawdy legend muzyki.